Miejsce numer jeden. Colt M tysiąc dziewięćset jedenaście. To prawdziwa ikona w świecie broni palnej, legenda amerykańskiej armii i jedno z najtrwalszych dzieł inżynierii wojskowej dwudziestego wieku. Zaprojektowany przez wybitnego konstruktora Johna Mosesa Browninga, został oficjalnie przyjęty do uzbrojenia Sił Zbrojnych Stanów Zjednoczonych w roku tysiąc dziewięćset jedenastym. Stąd właśnie jego oznaczenie. Od tego czasu służył wiernie przez wiele dekad, od okopów pierwszej wojny światowej, przez pola bitew drugiej wojny światowej, aż po konflikty w Korei, Wietnamie i jeszcze dalej. Był on odpowiedzią na doświadczenia wojny filipińsko-amerykańskiej z początku dwudziestego wieku, gdzie wcześniejsze pistolety kalibru dziewięć milimetrów okazały się niewystarczająco skuteczne w walce. Dlatego nowa konstrukcja strzelała nabojem o dużej sile obalającej, która zyskała ogromne uznanie wśród żołnierzy. Zasilany z magazynka mieszczącego siedem nabojów, Colt łączył w sobie prostotę działania, dużą siłę rażenia i imponującą niezawodność. Mechanizm działania oparty był na krótkim odrzucie lufy z ryglowaniem przez przekoszenie, a broń posiadała charakterystyczny bezpiecznik chwytowy oraz manualny bezpiecznik skrzydełkowy. Rozwiązania zwiększające bezpieczeństwo użytkownika bez utraty szybkości działania. Rękojeść idealnie leżała w dłoni, a wyważenie broni czyniło ją wyjątkowo przyjemną w obsłudze, nawet pomimo odczuwalnego odrzutu potężnej amunicji.